Dziś na kanale o technologii coś nieco innego, bo pokażę Wam, jak zmienić Wasz komputer we wzmacniacz do gitary. I żebyście sobie nie myśleli, to nie będzie materiał tylko dla gitarzystów, bo pokażemy Wam w tym materiale nie tylko to, jak podłączyć gitarę do komputera, ale też opowiemy dużo o technologiach, o których mogliście zwyczajnie nie wiedzieć i które są po prostu ciekawe dla takich nerdów jak my. A dlaczego mówię opowiemy? Bo w tym materiale wystąpi razem ze mną Bartosz Zelek, znany jako Bazok, profesjonalny muzyk, youtuber, który w dalszej części tego materiału opowie Wam nieco więcej o profesjonalnych, technologicznych gadżetach, które on wykorzystuje na scenie i w domowym studio i które Wy możecie też wykorzystywać w domu. Ale skąd w ogóle taki temat? Otóż pod ostatnim setup tourem, które opublikowaliśmy jakiś czas temu, o dziwo najwięcej pytań, które kierowaliście do mnie, dotyczyło nie sprzętu, który mam tutaj, a właśnie gitar, które wiszą na mojej ścianie. Mnóstwo ludzi pisało do mnie, jak podłączyć gitarę, w jaki sposób wykorzystuję te gitary, jak gram na komputerze, więc pomyślałem, że jest to fajna okazja, żeby zrobić taki materiał dla laików przede wszystkim o tym, jak podłączyć gitarę do komputera, ale też właśnie dla technologicznych nerdów o technologiach, które są wykorzystywane, żeby można było komputer przekształcić we wzmacniacz do gitary i że w dzisiejszych czasach jest to jedna z najbardziej powszechnych form wykorzystywania instrumentu. Dawno już zniknęły czasy, kiedy do grania na gitarze potrzebny był wielki, głośny wzmacniacz. Ba, mała ciekawostka na wstępie, Metallica, największy zespół metalowy na świecie, od lat nie korzysta na scenach z fizycznych wzmacniaczy, a z modelerów, konkretnie z Fractal Axe F X trzy, ale o tym opowie Wam jeszcze Bazok. Ja tymczasem opowiem Wam troszeczkę o podstawach, o tym, jak podłączyć gitarę do komputera, jakiego sprzętu do tego potrzebujemy i jakie wtyczki są nam niezbędne i że wcale nie muszą być to wtyczki płatne. Kiedy ja zaczynałem grać na gitarze, takich cudów jak wtyczki nie mieliśmy, a raczej dopiero zaczynały się rodzić. Ja zaczynałem grę od wzmacniaczy, które były niestety głośne i wkurzały moich rodziców, a później moich współlokatorów w internacie, więc bardzo szybko przesiadłem się na modelery, na taką czerwoną nerkę ikoniczną, pewnie wielu z Was kojarzy Line six Pod, później miałem kolejne Line sixy, więc ja z tymi cyfrowymi modelerami i z wtyczkami mam do czynienia od dawna, bo jest to najlepszy sposób na to, żeby ćwiczyć sobie grę na gitarze po cichu, w domowym zaciszu i mieć profesjonalne brzmienie, bo jak się przekonacie, do tego wcale nie potrzeba drogiego sprzętu, a zazwyczaj jeżeli kupimy tani wzmacniacz, to w dziewięciu przypadkach na dziesięć będzie on brzmiał jak kupa, a tymczasem w tej samej cenie możemy kupić sobie osprzęt do komputera i cieszyć się profesjonalnym dźwiękiem w domowym zaciszu, a im lepiej brzmimy, tym umówmy się, chętniej gramy.
Może na wstępie jeszcze kilka słów o gitarze, którą tutaj trzymam, bo pewnie wprawne oko zauważy, że wspominałem o niej przy okazji setup touru. Kolejnego prawdopodobnie kupię sobie Strandberga, bo bardzo mnie kuszą. I tak się jakoś złożyło, że akurat tuż po tym filmie gitary Strandberga zaczęły być dystrybuowane w Polsce, bo jest to Strandberg Boden N X sześć, oczywiście w wersji leworęcznej, bo jestem mańkutem, czego się wcale nie wstydzę, ale problem z wyborem gitary jest wtedy ogromny, więc cieszę się, że mogłem sobie sprawdzić taką gitarę. Dostałem ją na testy od sklepu Wired Tunes, który jest oficjalnym dystrybutorem Strandberga w Polsce, za to dziękuję. Ale co w niej jest takiego wyjątkowego? Zapewne zauważyliście, że e, czegoś nam tu brakuje. Ta gitara nie ma główki, więc wygląda specyficznie na tle klasycznych gitar. Ma bardzo specyficzny kształt, bo jest to gitara tak zwana ergonomiczna. Zobaczcie, ona nie dość, że jest prawie dwukrotnie lżejsza od innych gitar, które mam, to mogę ją sobie postawić tutaj i ona mi nie spada. Każda inna gitara w tym momencie już by spadała, co jest super, jak gramy przy komputerze, bo gitara nam nie zleci na biurko. Mogę ją też sobie postawić tak pod kątem czterdziestu pięciu stopni i dzięki temu gra mi się wygodniej, ale największa zmiana tutaj to gryf. W większości gitar gryf jest taki zaokrąglony, a tutaj gryf wykorzystuje powierzchnie płaskie, takie trapezoidalne, które dostosowują się kształtem do tego, gdzie mamy rękę. Kciuk jest w innym miejscu, kiedy trzymamy dłoń tutaj i w innym miejscu, gdy trzymamy ją tutaj. Gitara naprawdę mega, jest to w pełni zawodowe wiosło, więc bardzo się cieszę, że miałem okazję ją sprawdzić, ale dość już o tej gitarze, pomówmy teraz o tym, jakiego sprzętu wy, oprócz gitary oczywiście, będziecie potrzebowali, żeby podłączyć gitarę do komputera. Wiele osób nadal myśli i pyta często o to, czy nie można po prostu wziąć sobie kabla i wpiąć jedną stronę w gitarę, a drugą do komputera przez złącze mini jack. I okej, technicznie rzecz biorąc, da się to zrobić, ale są z tym dwa problemy. Pierwszy jest taki, że natrafimy na tak zwane opóźnienia, czyli to, co będziemy grali na gitarze, będzie się pojawiało z dużym opóźnieniem na komputerze, bo wbudowane karty dźwiękowe w laptopach czy komputerach stacjonarnych są po prostu za słabe i niedostosowane do tego typu zastosowań. A problem numer dwa jest już stricte fizyczny. Kable do gitary są po prostu ciężkie, więc kiedy nałożymy na taki kabel przejściówkę na mini jacka i wepniemy go w gniazdo, to po prostu to gniazdo prędzej czy później wyrwiemy. Dlatego ta opcja absolutnie odpada. Żeby grać na gitarze na komputerze, potrzebujemy przede wszystkim interfejsu audio i to nie musi być wcale drogi interfejs. Ja mam tutaj różne sprzęty z różnych półek cenowych. Tutaj na przykład mam najpopularniejszy Focusrite Scarlett Solo. Ten interfejs kosztuje niecałe cztery stówki, a w pełni nadaje się do grania, do nagrywania, można naprawdę profesjonalne rezultaty na tym mieć. Mam tu też inny tani interfejs, to jest akurat Arturia Mini Fuse jeden. Mam też mój własny interfejs, czyli Audient I D dwadzieścia cztery i to już jest w pełni profesjonalny sprzęt, gorąco polecam każdemu, a kosztuje około tysiaka, więc to wcale też nie są mega drogie sprzęty.
No i mam tutaj Neumanna M T czterdzieści osiem, który jest już totalnym overkillem, ale mam go akurat w wypożyczeniu, więc dlaczego miałbym go nie pokazać? Więc to jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa to oczywiście kabel, którym podłączymy naszą gitarę. Kabel jack-jack. Polecam wziąć sobie jakąś większą długość, żeby móc swobodnie się poruszać. Ja, jak pewnie zauważyliście, kabla tutaj nie mam, a mimo to mogę grać. Jak to się dzieje? Bo mam tutaj system bezprzewodowy X S Wireless od Sennheisera, więc opcja na podłączenie bezprzewodowe jest. To są niestety dość drogie gadżety, ale szczerze mówiąc polecam, bo znacznie przyjemniej się gra, nie musząc tańczyć z kablami w domu. Ale idąc dalej do rzeczy, które są naprawdę niezbędne, no to oprócz tego przydadzą się nam oczywiście jeszcze zewnętrzne głośniki lub słuchawki, bo jeżeli będziemy chcieli na przykład podłączyć gitarę do laptopa takim interfejsem i korzystać z wbudowanych głośników w laptopa, to ponownie możemy natrafić na problem latencji, bo głośniki są podłączone do zintegrowanej karty dźwiękowej w laptopie, więc dźwięk nie przemieszcza się tak szybko, jak ten, który idzie przez interfejs audio, więc to trzeba mieć na względzie. Jeżeli chodzi o hardware, to tak naprawdę tyle. Równie ważny, jeżeli nie ważniejszy jest software. I tutaj wybór konkretów zależy w dużej mierze też od tego, z jakiego komputera korzystacie. Jeżeli macie Maca, to z każdym Maciem macie dostarczane oprogramowanie GarageBand, które ma też zintegrowane wtyczki do gitary i o dziwo te wtyczki brzmią naprawdę super, więc jeżeli macie MacBooka albo Maca jakiegokolwiek, to nie potrzebujecie nic więcej na start, nawet jeżeli byście chcieli kupić bardziej profesjonalne oprogramowanie Logic Pro, tam też jest mnóstwo świetnie brzmiących wtyczek i one są relatywnie tanie. Nie będę tutaj wam pokazywał wszystkich dostępnych opcji na rynku, bo jest ich mnóstwo. Jak wpiszecie sobie darmowe wtyczki do gitary, to wyskoczy wam mnóstwo odpowiedzi. Osobiście polecam do ciężkich brzmień taką wtyczkę Amped Roots. Warto też zwrócić uwagę, kupując interfejs audio, bo bardzo często w zestawie z takimi interfejsami jest paczka oprogramowania, nie tylko do nagrywania, ale także do gry na gitarze. Możecie dostać na przykład Guitar Rig siedem, gdzie jest kilka tylko wzmacniaczy. Ja na przykład mam wersję profesjonalną, którą kupiłem na promocji za chyba pięćset złotych, a tam jest kilkaset modeli, mnóstwo efektów, na tym można naprawdę profesjonalnie grać, a darmowe wersje są często dołączane właśnie do interfejsów audio. Bardzo często jest dołączane też oprogramowanie Amplitube, więc warto zwrócić na to uwagę podczas wyboru interfejsu, bo może się okazać, że nie potrzebujecie już niczego więcej. Jeżeli chodzi jednak o jakieś konkretne wtyczki, no to w tej chwili chyba takim niekwestionowanym królem wtyczek jest firma Neural D S P. Właśnie mam tutaj odpaloną wtyczkę Neural D S P Rabia i akurat mam tutaj cięższe brzmienie.
Ale można też na takich wtyczkach grać tak jak na wzmacniaczu, czyli sobie delikatnie odkręcić pokrętło głośności i dynamika zależy od tego, jak mocno lub jak słabo będziemy kostkować. Więc pod tym względem wtyczki przeszły bardzo długą drogę, bo często pewnie usłyszycie takie zdanie, jak zapytacie jakiegoś profesjonalisty, że a, wtyczka to nigdy nie będzie brzmieć tak jak prawdziwy lampowy wzmacniacz. A niestety wtyczki już dawno zaczęły brzmieć jak lampowe wzmacniacze. Jedyna różnica jest taka, że wiele wtyczek nie zachowuje się jak lampowy wzmacniacz, czyli właśnie gdy odkręcimy pokrętło głośności albo będziemy dostosowywać kostkowanie czy pracę palców, to większość wtyczek nie reaguje dobrze na tę dynamikę, a jednak wtyczki Neural D S P robią to naprawdę dobrze. Widzicie, gram sobie delikatnie, odkręcę i mogę robić jakieś... Więc tych możliwości jest naprawdę dużo. Tak samo niezależnie od tego, po jakim stylu muzycznym się poruszacie, na pewno znajdziecie wtyczkę dla siebie. Warto też pamiętać, że wtyczki takie jak te od Neural D S P, czy w zasadzie każde inne, nie wymagają oprogramowania do nagrywania dźwięku, czyli programu typu D A W. Oczywiście możecie go mieć odpalonego, ja tutaj mam na przykład odpalonego Reapera, który jest też programem niedarmowym, ale możemy go wykorzystywać przez długi czas za darmo, więc polecam. Ale nie jest on niezbędny, bo każdą wtyczkę możemy odpalić w trybie standalone i po prostu korzystać z komputera jako ze wzmacniacza bez dodatkowego oprogramowania. Pomówmy jeszcze o kilku aspektach praktycznych, czyli jak podłączyć gitarę do komputera, bo to też nie jest takie oczywiste. W wielu interfejsach znajdziemy wejście gitarowe, które jest osobne, ono jest zawsze oznaczone taką gitarką. Jest to wejście typowo pod instrumenty, z tego względu, że gdy podłączymy gitarę kablem do interfejsu audio, to sygnał będzie bardzo cichy, bo gitara ma duży zakres dynamiczny. I w takim interfejsie, który nie ma wejścia typowo instrumentalnego, będziemy musieli bardzo mocno podkręcić czułość tego preampu, co może przełożyć się na to, że gitara nie będzie brzmiała dobrze, będzie przesterowywać wtedy, kiedy nie będziemy chcieli. Dlatego warto zwrócić uwagę, choć większość interfejsów już takie wejścia ma, że jeżeli nawet nie ma wejścia oznaczonego gitarką, to mamy wejście na jacka i przy wejściu na, na jacka zwykle jest przełącznik, czy wpinamy tam jakiś inny instrument, czy wpinamy tam właśnie gitarę. I po włączeniu tego przełącznika interfejs podbija nam sygnał i jest on wtedy adekwatny do grania na gitarze. Tu w Arturii nawet ten dodatkowy przycisk, bo widzicie, mamy tylko jedno wejście, które jest złączem combo mikrofonowo-liniowym i zależnie od tego, co wpinamy, albo włączamy właśnie przycisk, że włączyliśmy gitarę, albo na przykład włączamy napięcie dla mikrofonu.
Więc warto na to zwrócić uwagę przed podłączeniem gitary. No i co? Warto powiedzieć też troszeczkę o wadach i zaletach tego rozwiązania. Zalety są oczywiście takie, że jest to rozwiązanie tańsze i lepiej brzmiące i cichsze niż kupno wzmacniacza, no bo jednak żeby mieć dobry wzmacniacz, trzeba luzem wydać kilka tysięcy złotych. I oczywiście istnieją wzmacniacze tak zwane lunchboxy, albo takie wzmacniacze ćwiczebne, które możemy podłączyć przez U S B do komputera. Da się na tym grać w podobny sposób jak z interfejsem audio i nie ma w tym nic złego, ale one z reguły są i droższe i nie brzmią aż tak dobrze jak porządna wtyczka. Choć plusem jest oczywiście to, że taki wzmacniacz możemy zabrać z domu na scenę, na próbę. Czegoś takiego nie zabierzemy, no chyba że chcemy targać ze sobą laptop, interfejs i głośniki, no to wtedy jak najbardziej. Wada niestety jest taka, że zwłaszcza gdy korzystamy z kabla, to od chwili wzięcia gitary do ręki do momentu, w którym faktycznie możemy zacząć grać, mija dużo czasu i to może troszeczkę zniechęcać do regularnego ćwiczenia, zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynacie. Więc jest sporo tarcia od momentu, kiedy zachce nam się grać na gitarze, do momentu, w którym faktycznie możemy grać. No i też nie ukrywajmy, dla mnie to jest na przykład duży problem, że korzystamy cały czas z tego samego sprzętu, czyli ja tutaj już pracuję, gram na komputerze, a jeszcze do tego później biorę gitarę i ćwiczę z tą gitarą i czasami po prostu mi się nie chce z tego względu, że siedzę cały czas przy tym samym komputerze i wiem, że dla wielu ludzi to też może być przeszkoda. Okej, tyle ode mnie, ja pokazałem wam świat raczej taki dla laika, świat wtyczek, świat interfejsów, podstawy podstaw i przekazuję głos Bazokowi, który pokaże wam bardziej zaawansowane sposoby na to, żeby podłączyć gitarę do komputera i żeby grać z nią na przykład na scenie, wykorzystując w stu procentach cyfrowe rozwiązania, o których mogliście nie wiedzieć.
Witajcie drodzy widzowie kanału Technologii, ja jestem Bazok i dzisiaj z największą przyjemnością powiem wam o mojej życiowej pasji, która stała się dla mnie pracą. Zanim jednak zacznę opowiadać o sekretach i sztuczkach, które znajdziecie na największych scenach i w profesjonalnych studiach nagraniowych, Wypada zadać sobie zasadnicze pytanie. Dlaczego w dobie powszechności sprzętu analogowego, wzmacniaczy, kolumn, profesjonaliści interesują się rozwojem technologii cyfrowych? Dlaczego Metallica gra na fraktalach? Czyli co daje nam cyfra, czego nie jesteśmy w stanie uzyskać na rasowym, lampowym, analogowym rigu? Wierzcie lub nie, ale rozwiązanie tego problemu jest bardzo prozaiczne. Chodzi o komfort pracy, o powtarzalność i niezawodność. Mówiąc o komforcie, mam tutaj na myśli to, że czy chcesz, czy nie chcesz, grając na wzmacniaczu gitarowym z kolumną, generujesz decybele. I o ile to jest koncert rockowy, to nawet lepiej, bo jest większa energia, większy wygar, większy power na scenie, jak trzęsie nogawkami. Ale wyobraź sobie teraz sytuację, że grasz w teatrze albo grasz z orkiestrą, gdzie każda sekcja jest odpowiednio nagłośniona mikrofonem i teraz walisz akord i nie dość, że twoja gitara jest nagłośniona wzmacniaczem, jest na przodach, to jeszcze zbierają ją wszystkie instrumenty na scenie, tak? Czyli robią się przesłuchy i ogarnięcie tego pod względem miksu jest bardzo trudne. A w przypadku cyfry możesz całkowicie wyeliminować dźwięk gitary elektrycznej na samej scenie i dozować go ze względu na potrzeby, na przykład na odsłuchach podłogowych albo na odsłuchach dousznych, czyli mamy tak zwaną cichą scenę. Komfort to też noszenie gratów. Jeżeli możesz całe swoje brzmienie schować w takim pudełeczku z zasilaczem, to po co targać dwudziestokilogramowe lampowe heady, dwudziestokilogramowe kolumny, kable, zasilacze i tak dalej, i tak dalej. Teraz, grając z nowoczesnymi technologiami, jesteś w stanie zapakować się do małego plecaczka z futerałem na gitarę i uwaga, brzmieć równie dobrze, a nawet lepiej niż w przypadku takiego true vintage'owego rozwiązania. Dlaczego tak jest? No tutaj właśnie dochodzi ten aspekt powtarzalności. Otóż gdy nagłaśniamy nasz instrument, tak naprawdę wszystko ma wpływ na brzmienie. Ustawienie gałek, ustawienie mikrofonów do kolumny, czy jest pod dobrym kątem, pod dobrą odległością, jaka jest akustyka tego miejsca, gdzie e, gramy i tak dalej, i tak dalej. W przypadku cyfrowych rozwiązań mamy gotowe brzmienie, które za każdym razem będzie takie samo i dostrajanie go do miejsca jest dużo łatwiejsze niż w przypadku, kiedy mamy piętnaście dwadzieścia czynników, które w jakimś tam procentowym stopniu wpłyną na finalny efekt, czyli to jest ta powtarzalność. W studiach nagraniowych możesz wręcz zapisywać brzmienie każdego wzmacniacza w cyfrze i potem, gdy trzeba coś dograć, to masz pewność, że ta ścieżka dograna później będzie brzmiała identycznie jak ta na pierwszej sesji nagraniowej. A niezawodność? Otóż mając cyfrę nie musisz nosić na przykład wielkich pedalboardów, czyli takich desek z efektami gitarowymi, które są pospinane kabelkami, każdy osobno zasilany i tak dalej. Coś się może zepsuć, coś się może wypiąć, coś się może przestawić niechcący w transporcie. Tutaj masz jedno pudełeczko i pewność, że za każdym razem zabrzmisz tak samo i nie będzie żadnych niespodzianek po drodze.
Zatem jakie mamy dostępne opcje wykorzystujące zdobycze współczesnych technologii? No pierwszym już znacie, zaprezentował ją Łukasz, czyli tak zwane modelery. Jest to specjalne oprogramowanie, które ma na celu obrobić dźwięk gitary elektrycznej w taki sposób, jakby robił to realny wzmacniacz. Czyli ktoś wziął dany wzmacniacz, posłuchał go, ponagrywał, poanalizował i napisał program, który działa w taki sposób, że jak przekręcicie na przykład gałkę gain, yy, wpływającą na poziom przesterowania, to teoretycznie ten program tak obrobi ten sygnał, jakby zrobił to realny piec. Modelery mogą występować w postaci tak zwanych wtyczek gitarowych, czyli oprogramowania, które instalujesz na laptopa, bierzesz interfejs, gitarę i możesz grać koncert, ale dużo częstszym rozwiązaniem wśród zawodowców jest użycie takiego komputera podłogowego. To jest konkretny hardware skrojony z myślą dla gitarzystów, z przełącznikami, czasami z jakimiś pedałami ekspresji, które pozwalają na bieżąco zmieniać na przykład parametr głośności czy czegoś innego, co sobie tylko zaprogramujesz. A dodatkowo na pokładzie mamy wgrany fabryczny soft, który często posiada całą gamę różnych wzmacniaczy, ich symulacji, ale również efektów przestrzennych, jakiegoś echa, modulacji, czy na przykład symulacji takich oto analogowych kostek, czyli nie tylko wzmacniaczy i kolumn gitarowych. Więc gdybym miał wam to jakoś prosto, obrazowo wyjaśnić, to jest takie PlayStation dla gitarzystów, nie? Wiadomo, na laptopie możemy mieć oprogramowanie, ale to urządzenie pod względem designu, pod względem user interface zostało tak skrojone, żeby dobrze się na tym grało i żeby miało wszystkie najważniejsze funkcje pod ręką i pod nogą. Co więcej, współczesne procesory, jak na przykład ten Quad Cortex od Neural D S P, ma tyle mocy obliczeniowej i taką możliwość konfigurowania wejść i wyjść, że może obsłużyć naraz aż cztery instrumenty. Wiem, że brzmi to wszystko zbyt idealnie i rzeczywiście takie rozwiązanie ma swoje wady. Otóż, jak wspomniałem, modeler ma na celu zasymulować wszystkie potencjalne ustawienia danego wzmacniacza, więc robi to w pewnym uproszczeniu. Nie jest taka aproksymacja, że ok, pewne ustawienia będą brzmiały dokładnie jak ten wzmacniacz, ale inne będą pewnym uśrednieniem i to jest to, o czym wspominał Łukasz, że modelery brzmią bardzo autentycznie, ale na przykład nie do końca reagują tak na nasze granie, jak prawdziwy analogowy wzmacniacz lampowy. I tutaj z pomocą przychodzi technologia profilowania wzmacniaczy, która różni się tym od modelowania, że nie jest to algorytm, który ktoś napisał, aby zasymulować brzmienie danego pieca. Piec to oczywiście wzmacniacz w nomenklaturze gitarowej, ale jest to program, który przepuszcza pewne wzorcowe sygnały przez twój realny wzmacniacz z kolumną i tak dalej i jest w stanie sklonować jego brzmienie dosłownie jeden do jeden. Nie tylko sam ton, który uzyskasz, ale również to, co najważniejsze dla gitarzystów, czyli dynamikę i podatność na artykulację. Jest to naprawdę niesamowite. Zaraz pokażę Ci w ogóle ten proces. Jestem ciekawy, czy odróżnisz brzmienie realnego wzmacniacza od jego profilu, ale krótki rys historyczny. Profilowanie na salony wprowadził Kemper. Niestety nie mam tego sprzętu, ale prawdziwą ikoną stylu I obecnie najlepszym sprzętem dostępnym na rynku w tym temacie jest tonex od I K Multimedia. To małe cacuszko jest tak naprawdę tylko odtwarzaczem do profili, a cała magia dzieje się na komputerze za pośrednictwem specjalnego oprogramowania, które dostajesz do tego. Pokrótce, bez wnikania w detale, bo trzeba by wprowadzić masę pojęć, wyjaśnić, czym tak naprawdę jest brzmienie gitary elektrycznej i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mam mój wzmacniacz, który odpowiednio ustawiłem tak jak chcę, żeby zabrzmiał. On jest wpięty do tak zwanego loadboxa, czyli sprzętu, który przejmuje jego sygnał i symuluje nagrywanie tego wzmacniacza za pomocą kolumny mikrofonu. Tutaj mam iPada, którym steruję sobie parametrami tej kolumny wirtualnej. Tutaj mam interfejs, mam też tak zwanego reamp boxa, który pozwala mi z oprogramowania wysyłać te wzorcowe sygnały do wzmacniacza i dopiero je nagrywać. Także jest tego sporo, jest tutaj sprzętu troszeczkę i trzeba wiedzieć, jak to wszystko pospinać. Zobaczcie, soft y, pozwala mi wysłać ten sygnał, słyszycie go z monitorów, czyli z głośników. I teraz jak będę kręcił wzmacniaczem, mogę zmieniać brzmienie, mam nadzieję, że to słychać na tym mikrofonie. Ustawiam sobie tak jak chcę i teraz odpalam symulację. Nagrywają się takie oto dziwne dźwięki, posłuchajcie. Pykanie, piski, szumy. Taka sesja nagrywania trwa około pięć minut i po nagraniu próbek możesz wybrać sposób maszynowego uczenia. Czy szybki, czy typowy, czy zaawansowany. Praktycznie cały czas pracuję na tym ostatnim, bo jest on naprawdę przepięknym odwzorowaniem wzmacniacza. I teraz taka ciekawostka technologiczna. Oprogramowanie od I K Multimedia jest pisane pod Nvidia CUDA, dlatego nawet mając M trzy Maxa w najmocniejszej specyfikacji, to liczy mi około dwie godziny jeden profil, a mój stary, przyjemny, leciwy G T X tysiąc osiemdziesiąt radzi sobie z tym w dwadzieścia pięć minut, więc <laughs> jeżeli chcecie kupować sprzęt pod profilowanie i akurat pod ten soft, no to idąc w MacBooki możecie ostro się rozczarować, więc klikam Next, włączam. No i widzimy się za dwadzieścia pięć minut. Zobaczcie, jak profilowanie fajnie wygląda w programie. Trochę przypomina to renderowanie grafiki, no nie? Że obraz pojawia się częściowo w coraz lepszej jakości, no i finalnie dostajemy obrazek takiego wirtualnego zestawu gitarowego. I korzystając z okazji, chciałbym Was gorąco zaprosić na mój kanał, bo oprócz wiedzy czysto technicznej znajdziecie tam masę inspiracji, przede wszystkim lekcje nauki gry na gitarze od absolutnych podstaw. Jeżeli chcecie nauczyć się grać nie wychodząc z domu i nie wydając ani jednej złotówki, to na moim kanale znajdziecie takie rzeczy poukładane krok po kroku. Linki poproszę Łukasza, żeby zostawił w opisie filmu i w podpiętym komentarzu. Jak widać w tle obliczenia skończone, kawka wypita, więc teraz zrobimy mały eksperyment. Zaciemnię ekran, żebyście się skupili wyłącznie na tym, co słyszycie i powiedzcie mi, które brzmienie to realny wzmacniacz, a które brzmienie to jego profil.
Nieźle, prawda? Ale oczywiście nie jest to jeszcze rozwiązanie idealne. Więc jakie wady ma profilowanie? No po pierwsze trzeba się przygotować na koncert, ukręcić brzmienia na realnym wzmacniaczu, a następnie sprofilować. A druga sprawa, że jak już mamy sprofilowane te brzmienia, to nie jesteśmy w stanie z nimi wiele zrobić. Owszem, te urządzenia, playery mają gałki służące do kręcenia, ale zazwyczaj jest to albo ekstrapolacja, jakby ten wzmacniacz mógł zadziałać, ale nierealne sprawdzenie, jakby zadziałał przy innym ustawieniu gałek, albo jest to zwykłe E Q w post bądź w preprocessingu, czyli albo możemy dać więcej środka na sygnał, który wchodzi do symulacji, albo podkręcić środkowe pasmo po symulacji, co równie dobrze może zrobić realizator na konsoli. To, co dzisiaj Wam pokazałem, to tak naprawdę tylko czubek góry lodowej. Więcej znajdziecie na moim kanale, na który Was gorąco zapraszam. Cieszę się, że mogłem tutaj wystąpić. Życzę Wam wszystkiego dobrego, gitary w dłoń i oddaję głos do studia. <laughs>
Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Wiem, że to jest zupełnie coś innego na kanale o technologii, ale eksperymentujemy, więc mam nadzieję, że nawet jeśli nie gracie na gitarze, to wynieśliście z tego materiału coś ciekawego dla siebie. Dajcie nam znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie, czy gracie na gitarze, czy może chcecie zacząć grać na gitarze, chętnie z Wami porozmawiam. Jeżeli już tam będziecie, to dajcie nam łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, subskrybujcie też kanał Bazoka i wielkie dzięki Bartkowi za udział w tym materiale. No i co, zostało nam już tylko nasze klasyczne badanie statystyczne i może tak polećmy klasykiem. Wpiszcie w komentarzach hasło chłopak z gitarą i ja wtedy będę wiedział, że obejrzeliście ten film w całości. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale o technologii, na kanale o domu i do usłyszenia w podcaście o technologii. Cześć!